Aktualności i wydarzenia, samorząd, gospodarka, kultura, sport i turystyka. Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Panie wójcie, 45. sesja Rady Gminy Kamienna Góra przynosi takie wspaniałe życiowe sukcesy. Co tu dzisiaj się odbędzie?
Poprzedzi w zasadzie tą sesję bardzo ważne wydarzenie, dwie duże uroczystości. Jedna taka tradycyjna, bo ona zawsze się odbywała w czerwcu, tuż po zakończeniu roku szkolnego, czyli podziękowanie rodzicom i najlepszym uczniom za wyniki, za ciężką pracę w roku szkolnym 2001-2022. No i tutaj jak co roku wybieramy wspólnie z dyrektorami tych najlepszych uczniów, którzy wypracowali najlepsze wyniki nie tylko w szkole, również poza szkołą, którzy się angażują i rzeczywiście są dobrymi ambasadorami swojej szkół i naszej gminy. Tutaj każdemu będziemy dziękować i wręczać stypendium finansowe w wysokości 500 zł jednorazowego stypendium dla każdego dziecka.
Mam nadzieję, że większość z osób, które dzisiaj zostaną uhonorowane, jednak są, ponieważ listę obecności nie sprawdziliśmy. Przede wszystkim na samym początku <clears throat> chcę pogratulować rodzicom tak wspaniałych dzieci. Chcę pogratulować dzieciom tak ciężkiej pracy przez cały rok. Pogratulować również tego, że swoją aktywność nie wykazujecie wyłącznie w szkole. Wasza aktywność nie przejawia się wyłącznie w postaci ocen, bardzo dobrych ocen, za które też wam bardzo dziękuję, ale wasza aktywność przede wszystkim przejawia się w różnego rodzaju wydarzeniach, zaangażowaniach na rzecz szkoły, na rzecz społeczności lokalnej, na rzecz młodzieżowych drużyn pożarniczych, które przecież tak mocno i prężnie działają na terenie naszej gminy. Za to wam serdecznie dziękuję, że oprócz tego, że jesteście dobrymi uczniami, to jesteście też takimi dobrymi ludźmi, którzy są wzorem dla swoich kolegów, koleżanek. Pokazują, że oprócz tego, że się jest dobrym uczniem, to przede wszystkim znajduje się też czas na to, żeby dzielić się tą swoją wiedzą, dzielić się tym swoim dobrym serduszkiem i za to wam bardzo, bardzo dziękuję w swoim własnym imieniu i w imieniu naszych mieszkańców. Poproszę teraz panią wójt, która będzie mi pomagała, żeby to sprawnie przebiegło. Pani wójt będzie wyczytywała teraz najlepszych uczniów ze wszystkich naszych szkół i będziemy prosić od razu o podejście tutaj uczniów wraz z rodzicami.
Jako pierwszą poproszę uczennicę ze Szkoły Podstawowej w Krzeszowie, Gabrysię Urban, wraz z rodzicami panią Patrycją i panem Piotrem Urban. Gabrysia uzyskała średnią w roku minionym już szkolnym 5,67, bardzo piękna, wysoka średnia, zachowanie wzorowe i osiągnięcia, które w ubiegłym roku osiągnęła, to trzecie miejsce w powiecie w trójboju lekkoatletycznym, reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych w piłce siatkowej, wyróżnienie w szkolnym konkursie recytatorskim oraz wyróżnienie w konkursie Przyroda w poezji. Gratulujemy.
Ja jeszcze, szanowni państwo, nie dopowiedziałem, bo to jest bardzo ważne, oprócz dyplomów, oczywiście stypendium finansowe w wysokości 500 zł dla każdego dziecka.
Zapraszam Aleksandrę Ruman z Kochanowa wraz z rodzicami panią Moniką i panem Piotrem Rumanami. Ola uzyskała wzorowe zachowanie i średnią również bardzo wysoką 5,06 i osiągnięcia, za które otrzymuje wyróżnienie i nagrodę, to udział w zawodach sportowych w Unii Hokeju, pierwsze miejsce w zawodach powiatowych w sztafecie i biegu przez płotki oraz angażuje się Ola bardzo aktywnie w wolontariat. Gratulujemy. Teraz zapraszam uczennicę ze Szkoły Podstawowej imienia Zesłańców Sybiru w Szarocinie, Anię Paździor, która uzyskała najwyższą w szkole średnią 5,22, zachowanie oczywiście wzorowe i osiągnięcia to aktywne uczestnictwo w projektach realizowanych w szkole. Ania jest członkinią samorządu uczniowskiego i laureatką konkursów recytatorskich, oratorskich i plastycznych.
I przechodzimy do szkoły podstawowej w Ptaszkowie i zapraszam Oliwię Majewską wraz z rodzicami, panią Magdaleną i Robertem Majewskimi. Oliwia uzyskała średnią 5,29, wychowanie naturalnie wzorowe i osiągnięcia. Oliwia jest laureatką gminnego konkursu czytelniczego, laureatką szkolnego konkursu recytatorskiego, brała udział w zawodach sportowych piłki siatkowej, piłki koszykowej oraz unihokeja i angażuje się również w wolontariat i w działania szkoły bardzo aktywnie. Teraz przedstawiciele Szkoły Podstawowej imienia Ireny Sendlerowej w Pisarzowicach i zapraszam jako pierwszą Milenę Święch, która uzyskała średnią 5,44, zachowanie wzorowe. Rodziców oczywiście też zapraszam. Milena zajęła pierwsze miejsce w powiatowych Igrzyskach Młodzieży Szkolnej w badmintonie. Jest zaangażowana bardzo mocno w działalność wolontariatu szkolnego i w życie szkoły i klasy. Gratulujemy. Poproszę teraz Kacpra Zawiłowicza. Nie ma Kacpra. To bardzo nam przykro, ale przeczytam, jakie osiągnięcia Kacper zdobył. Średnia 5,42, zachowanie wzorowe. Zajął pierwsze miejsce w Mistrzostwach Dolnego Śląska w badmintonie, drugie miejsce w Mistrzostwach Dolnego Śląska w piłce siatkowej oraz wyróżnienie w ogólnopolskim konkursie Polskiej Agencji Kosmicznej Mój Kosmos. Kacper angażuje się również aktywnie w wolontariat w szkole. I teraz
Jeśli mogę jeszcze dopowiedzieć, bo Kacper też bardzo dobrze znam. Kacper należy też do klubu badmintona w Pisarzowicach. Jego tutaj dzisiaj nie ma, bo jest na zgrupowaniu właśnie badmintona. W zeszłym tygodniu brał udział w Mistrzostwach Polski w badmintonie na etapie wojewódzkim. Jest bardzo dobrze zapowiadającym się badmintonistą i myślę, że powinniśmy zapamiętać to nazwisko.
zapraszam teraz, myślę, że razem, Dawida i Mateusza Kwietniów z rodzicami Joanną i Grzegorzem.
Może zacznę od Dawida. Dawid uzyskał bardzo wysoką średnią 5,44, zachowanie wzorowe i zajął czwarte miejsce w konkursie wojewódzkim pod nazwą Uczę się bezpiecznie żyć. Angażuje się na co dzień w wolontariat bardzo aktywnie. No właśnie. I Mateusz. Mateusz również uzyskał średnią 5,44, jak to na bliźniaków przystało, idą łeb w łeb. Zachowanie wzorowe. I Mateusz zajął czwarte miejsce w finale wojewódzkiego ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej. Zaangażowany był w działalność na rzecz samorządu uczniowskiego oraz w wolontariat. Gratulujemy bardzo serdecznie, bo to są bardzo wyjątkowe osiągnięcia. I życzymy dalszego rozwoju i sukcesów.
Jeszcze dopowiem, ponieważ to były specjalne nagrody tutaj dla chłopaków. Te czwarte miejsca w ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej i czwarte miejsce Dawida, tak, a czwarte miejsce w euroregionalnym konkursie Uczmy się bezpiecznie żyć, to są najwyższe osiągnięcia od lat. Do tej pory na poziomie wojewódzkim OTWP nie udało nam się czasami nawet zakwalifikować do tego poziomu. A otarcie się o podium, tylko mam nadzieję, że podenerwowało chłopaków i za rok będzie lepiej, bo rzeczywiście w tematyce bezpieczeństwa, w tematyce ochrony przeciwpożarowej chłopaki są naprawdę bardzo mocno merytorycznie przygotowani. Myślę, że nie jednego dorosłego by zagięli, więc tutaj powtórzę ponownie, zapamiętajmy te nazwiska, te, które dzisiaj padały, bo są te nazwiska, które kiedyś będą kluczową rolę pełniły w naszej gminie, a patrzę tutaj na chłopaków, to ja jestem przekonany, że tutaj przyszły komendant powiatowy co najmniej siedzi, prezes powiatowy OSP. Drodzy Państwo, to wszyscy laureaci. Dziękuję wszystkim jeszcze raz. Życzę spokojnych, udanych, bezpiecznych wakacji. Teraz spożytkujcie te nagrody na coś przyjemnego, już niekoniecznie na książki. Widzimy się 1 września na rozpoczęciu nowego roku. No niektórzy to już są absolwenci, więc tym absolwentom życzę powodzenia. No i to, co mówię zawsze na zakończenie roku, szczególnie dla absolwentów. Jesteście świetnymi, godnymi ambasadorami naszej gminy. Reprezentujecie nadal swoją szkołę. Zapraszamy Was do tych szkół, odwiedzajcie nasze szkoły i mówcie dobrze o tej szkole. Wszystkiego dobrego, udanych, bezpiecznych wakacji. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszą uroczystość.
Ja mam jeszcze pamiątkowe obrazki, także mogę Państwu podzielić nimi. Może od pani wójt zacznę.